Kurde, nie wiem, czy tu po tym polu możemy jechać, czy nie, bo bym tu oberka jebnął i...
Nie wiem, nie wiem. Coś jest zasiane, coś jest zasiane, ale nie wiem.
A ja też. No to i tak zmrożone, nie?
Jakiś...
To wiesz.
Kurwa, tu się boję tej górki, to żebym się zatrzymał, teraz nie ruszę pod tą górkę tutaj. <laughs>
A ty stoisz pod górkę?
Ja bym tam wyjechał. Nie, ja stoję już na górce, tylko tu mam w prawo lekką górkę i w lewo też mam lekką górkę, nie?
Mhm. No.
I myślałem, żeby pojechać w prawo, wrzucić drugi bieg wsteczny i ile wyciągnąć ją do tyłu, to wyciągnąć, nie?
Wiesz, tu może by tutaj godą przodem i na tym polu się obrócić.
Dobra, rób miejsce, to ja tak zrobię. Dawaj się na tym polu obrócimy.
Albo, nie wiem, podjedź do mnie tutaj i ja ci chyba załaduję coś, żebyś miał lepiej.
No tak, misiu, ale cały czas tu stoimy pod górę, nawet jak tutaj stoisz, to dopiero tam kończy się ten stos, dopiero górka się kończy.
No, to byś musiał być obrócony, no.
Musiałbym, ja tu jak ruszę, to ja już ścinam tu zakręt, idę tym polem, kurde, wejdzie, nie?
No normalnie, tam normalnie i ten. I tutaj do góry i za mną tu jest ogólnie taki, wiesz, bardziej równo, nie? Tutaj za mną, to tu mógłbyś jebnąć oberka takim dużym łukiem, myślę, i da radę to.
Ej, dobra, no to co teraz mam zrobić? Czyli wyminąć cię, tak? Tutaj tym polem.
No dawaj, dawaj, no rozpędź się pod górę, spróbuj mnie minąć.
Czekaj, ruszyć nie mogę.
No mi też tam się zaraz koła zapadły, bo to wiesz, rozgrzanek.
No właśnie. O szmata. Czekaj, tam już czwarty bierze. O jebani. Dobra, do tyłu chcę jechać, dobra. Kurwa, za lekki jestem. Czekaj chwilkę, jeszcze musimy zrobić patent, kurwa, ruski. Dobra. Ty syn uparciuch jebany.
Ja to obejrzę tą obrotkę. Tu jeszcze stosy. 34.
Co? Kurwa, jeszcze jakiś piechur idzie po tej drodze, no chuj mnie boli. Teraz będzie szła tam kurwa.
Gdzie, z tyłu?
No, ale czekaj, idzie w moją stronę, dobra, bo już myślałem, kurwa, rozjadę. Kurwa, nie podjadę pod tą górę, jak chuj.
Czekaj, ja idę obejrzeć, jak tutaj to wygląda, czy to jest zmarznięte, czy co? Niby zmarznięte. 36, 28 RM-ów. Dobra, no kombinuj tam, ja tu będę ładował stos.
Poczekaj chwilę, tylko się odleję. Muszę cię wyminąć, tak? Na tym polu się obrócić, mówisz, tak?
No tak i ten, czekaj. No na tym polu się obrócisz? No ja tu będę ładował stos, co przede mną tu staniesz na równym.
Nie słyszę cię, Felek, ale dobra.
Halo.
No, teraz cię słyszę.
No, mówię, że mnie miniesz tutaj i... To dawaj. Dawaj tu. Dawaj, miniesz mnie, bo ja tutaj potem się obrócę i przede mną będę ładował stos, ale to jest taki mniejszy, to ja go załaduję na siebie, a ty się po prostu obrócisz i możesz stanąć.
No i teraz muszę cię minąć polem, tak?
No, miń. Miń mnie i się obracaj, no. I się tu obracaj tak jakoś, no. Obracaj się, obracaj się, żebyś tam nie za bardzo z górki nie był, no. Dobre, dobre.
I don't wanna go up solo loco. Don't you wanna come with me like Yoko? We can go lose ourselves in Tokyo. No one's gonna know we'll move like locals. Don't you wanna come with me? Don't you wanna come and see? We only live once, don't we? Don't you wanna be free?
I don't mind to live forever as long as you'll be mine.
You'll be mine every minute, every second. So please don't waste my, don't waste my time.
Gdzie teraz, jak tu gdzieś obrócić się, czy jak to?
No dawaj, dawaj, ja czekam, aż się zobaczę. O, dawaj, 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 tak sobie, wiesz, żebyś to miał pod kontrolą, nie? No i dawaj teraz jeszcze, dawaj i na pole i rób to łukiem, nie? Jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź. I potem świeżym może jedź, nie bierzaj na drogę, nie? No. I tam stań. I tam stań i będzie ok. Tak to właśnie miało być zrobione.
Waste my, don't waste my butterflies in my eyes. All I see is you and I. Kind of blind, no, I can't seem to find a piece of me, a piece of mind. I don't mind to live forever as long as you'll be mine. You'll be mine every minute, every second. So please don't waste my, don't waste my time. Don't waste my. I can live forever, but I need you by my side. Can you be my guilty pleasure? 'Cause if not, don't waste my, don't waste my time.
Dobra. Jedziemy załadować cynków. Jeszcze sika strzelę. 66 sztuk. Tu jest jaki polter? 74.
Tam podjechać do ciebie?
Jup. Będzie, będzie, będzie. Piotruś załadowany. Piotruś załadowany. 2% baterii mamy. Au. Pięknie. Idziesz, idziesz, idziesz. Jak tam wrażenia? Jakieś problemy albo coś?
Luz.
Ej, bo my się nałożyli, bo się chciałem zapytać, jak tam wrażenia właśnie.
Nie wypycha, ale kurwa, wiesz, tak, no trzeba z głową, z biegiem, nie?
Dobra, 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 spoko, już jestem okej, tam już możesz sobie stać. Tam masz na telefonie wysłane. No, to tamten polter chyba trzeci z góry, ten 100 kubików jakoś tam. On ma 100 RM-ów.
Zajedzie? Zajedzie. No i dobra. 35 z Poltera 431. Dobra, jadymy. Git majonez. Kurwa. Toreczek, dzień dobry, witamy.
Jadymy, have a nice day. Zaczyna się, ale słoneczko ładnie świeci. To będzie good day. Oby. Oby, aby, żeby. O, o, o. I do końca. O, o. I do końca. O, o, o. Normalnie, nie? Po to jest ten pas. Po to jest ten pas. Tu jeszcze dobra, jeden przede mnie, drugi już nie wejdzie. Nie ma miejsca. Dawaj tą skodzinką tu na lewy. No. Dobrze, że ci powiedziałem. Dziękuję. Jechać, drzewiorze. A tego drugiego ziomka tam nie ma już. Nie ma. Pojechał. Teraz mnie dogonił tą skodziną. Chwilę to trwało. Budujo. Szczecin. No i po co mi tutaj wjeżdżasz? Dobrze, że jako tako jedzie. Jedzie szklarnia już. Będzie się przebijał zaś przez trzy pasy, nie? Patrz. On tu ma przerąbane. Wejść teraz w godzinach szczytu. Normalnie. Każdym razem tutaj jest ruch. O, to nie ta linia. Bo tu zazwyczaj się przebijają z tego prawego na całkiem lewy, nie? Tak się tego. Linia A. To nie ma nawet jakiegoś numerka, jak to tutaj jest? Ja tu nigdy nie patrzyłem. To są numerki na autobusach, czy jak? Ten co? Ten ma B. Już tu alfabetu braknie. To jak to jest?
Tamten też ma B, co tam pojechał. A tramwaje mają numerki, bo tam dwójka jedzie. O, o, o. Bausztela, znaków nie czytamy. O. Będzie bum? O, zaś ta Skoda, ty. Z początku historii ze światełek. Patrz, jaki świat jest mały, no. I moim oczom ukazała się... Tu też jedzie dwójka. No, tramwaje mają numerki. Ukazała się woda. Tarararara. It's a motherfucker BIMC. Snoop Dogg! Tarararara. Pam, param, pam, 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 pam. I fajnie, fajnie. A my jadymy na Alfę. Na drugi koniec. Na Policę tam. Kierunek. Także tego. Tak by my już sobie tutaj zjeżdżali. Wii. No, hamowanie, hamowanie. Bo tu kręci. Ten też. By tak stanął przy kury, by szło przejechać, to nie. Gamon. Zaś. Zaś mi tu zjeżdża, nie? Ten sam.
Podjedziesz, Dawidku może, nie wiem, czy Dawidku mnie słyszysz, a może najpierw rozładuję, a potem się powracacie na pusto, nie?
Dobrze, dobrze, słyszałem.
To nie wiem, to tam może poczekaj, jak masz miejsce.
Poczekaj, jak masz miejsce tam. Dobry.
Jajecznica a la mrówek. Szczęśliwej drogi już czas. Jajecznicę w ustach masz. Chcesz ryczka?
Kurwa mać.
<laughs> Nie umie sięgnąć, boroczek. Bolo, weź go potrzymaj. Potrzymaj go za żyć. <laughs> Cały w tym schowku.
Kurwa, narodziny kierowców.
<laughs> Tak się rodzi kierowca, ja. Wychodzi ze schowka.
Kurwa, tu nie ma.
Ale masz jaja ciężkie.
Ciepłe, bycze.
Po weekendzie?
Tu tego nie ma.
Musi być.
Ktoś ci zajebał. Oła, bolą się łbem. Czekaj, kurwa, powyciągam stąd.
No, wyciągnij te gumowce i
Od razu na handel.
szukaj ta tam.
Laczki. Nowe buty robocze. Lekko
No kur... bo już myślałem, że ukradli. O, ej, nawet nie zamarzła. Głęboko była to. To był 53 autobus. Kaptur miał biało-czerwony, ale twarz miał afroamerykańską. Na zebry! Na zebry! Ale zakochani, za rączkę ładnie. 7, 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 7! Tak sobie trochę wzdychnę. Wtorek. Jadymy tam, gdzie wczoraj. Zobaczymy, jak to dzisiaj się potoczy.
Leave my life up, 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 leave my life up.
Leave my life up, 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 yeah. Leave my life up, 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 yeah. Leave my life up, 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 yeah. Leave my life up, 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 yeah.